Witam Was dzisiaj z Hanalei Beach na rajskiej wyspie Kauai na Hawajach. Dziś opowiem Wam, dlaczego nie należy oszczędzać pieniędzy. Zostańcie ze mną do końca, na końcu będzie konkurs i coś do wygrania. Dlaczego nie powinieneś oszczędzać pieniędzy? Co mam na myśli poprzez oszczędzanie pieniędzy? Wielu ludzi oszczędza pieniądze, odkłada pieniądze i co z nimi robią? Albo pakują je w skarpetę, tak? Albo na przykład wrzucają je na książeczkę oszczędnościową. Większość ludzi w ten sposób odkłada, oszczędza pieniądze, tak? Odkłada pieniądze, żeby te pieniądze w jakiś sposób zakonserwować, oszczędzić te pieniądze, którą zarabiają w postaci gotówki, w ten sposób chcą zakonserwować. Niestety większość ludzi sobie nie zdaje z tego, jak wysoka jest inflacja. Oficjalnie inflacja w Europie powiedzmy jest między 2 a 2,5%, natomiast w rzeczywistości ta inflacja jest około 5%. Niezależnie od tego, czy patrzymy na to z punktu widzenia oficjalnego, czy nie, ta inflacja zjada gotówkę, tak? Czyli wartość tej gotówki, którą odłożyłeś, którą chcesz zakonserwować, ona cały czas maleje. Z roku na rok powiedzmy między 2 a 5%. Jeśli masz szczęście, jeśli nie dochodzi do jakichś przetasowań, kryzysów finansowych i tak dalej. I teraz możesz powiedzieć, nie, no przecież ja nie odkładam w skarpetę, tylko ja odkładam to na książeczkę oszczędnościową, tak jak to się kiedyś odkładało. I właśnie z czego większość ludzi sobie nie zdaje sprawy, jest to, że oprocentowanie na książeczkach oszczędnościowych zawsze, w każdym okresie historii, niezależnie od stopy procentowej, zawsze jest mniejsze od inflacji. Czyli w rzeczywistości tutaj też zawsze tracisz pieniądze. Być może trochę mniej tracisz niż jeśli byś to w skarpetę odkładał, ale zawsze tracisz pieniądze. Ja pamiętam, jak mi rodzice chyba na mieszkanie oszczędzali, jeszcze w socjalistycznej Polsce, i później jak wybrali te pieniądze, to mogli mi chyba buty kupić za to, tak? A oszczędzali przez, nie wiem, tam 10-15 lat dla mnie na mieszkanie. Także to widać po tym, jaki to ma sens oszczędzanie pieniędzy. Tutaj mówimy o książeczce oszczędnościowej, o takim typowym oszczędzaniu, odkładaniu w skarpetę i oszczędzaniu, tak? Może nawet dojść do takiego powiedzmy paradoksalnej sytuacji, gdzie jak odkładasz pieniądze, to ta inflacja zjada ci więcej pieniędzy niż ty zasadniczo co roku odkładasz. Czyli mimo, że odkładasz, oszczędzasz cały czas, to te pieniądze tracą tak silnie na wartości, że po prostu mają coraz mniejszą, mimo że ciągle jeszcze dokładasz do nich, że mają coraz mniejszą siłę nabywczą. Tak? No i teraz możesz powiedzieć, no dobrze, ale co robić, jak mówisz, żeby nie oszczędzać pieniędzy, to co, wydawać wszystkie czy tego? Nie, ja nie mówię, żeby nie odkładać pieniędzy, tylko mówię, żeby nie oszczędzać pieniędzy w taki tradycyjny sposób, tylko pieniądze się inwestuje. To jest właśnie różnica między bogatymi ludźmi a biednymi, że biedni albo nie mają wiedzy, albo nie mają dostępu do instrumentów, żeby te pieniądze inwestować, które zarabiają, które odkładają, tak? Czyli oni w bardzo nieumiejętny sposób próbują budować wartość, próbują budować majątek i to po prostu nie działa w ten sposób, tak? Czyli te pieniądze, które odkładasz, powinieneś inwestować. Co to znaczy inwestować? Czyli powiedzmy inwestować w akcje, w papiery wartościowe, można inwestować w nieruchomości. To są rzeczy trwałe, które mają inny przebieg niż inflacja, tudzież nie tracą pod wpływem inflacji, tylko zachowują swoją wartość, a być może nawet zwiększają swoją wartość pod wpływem inflacji. I teraz jest takie powiedzenie żydowskie chyba, że jak masz więcej niż 10 tysięcy na koncie, to akurat się tam dotyczy dolarów, to jesteś głupi, bo to powinieneś już tam w coś zainwestować, a nie trzymać na koncie. Jeszcze tak a propos powiem, że właśnie czy tam trzymasz w skarpecie, czy na koncie, to jest to samo, czy książeczka oszczędnościowa, z tym są jeszcze związane inne ryzyka, tak? Że bank może zbankrutować. Jeśli trzymasz w skarpecie, to może być pożar, może być jakieś włamanie, także to masz ryzyko utraty tych pieniędzy. I teraz powiesz, tak, ale banki są tam ubezpieczone i tak dalej. Te fundusze, które ubezpieczają banki, tudzież garnki pieniężne, gdzie te banki są ubezpieczone, one są tak małe, że to nie wystarczy na wypłacenie tych odszkodowanych. Dostaniesz może 1, może 10% tych pieniędzy, które są ubezpieczone, tak? Także zapomnij o tym. To jest ryzyko immanentne w systemie. Bank może zbankrutować, może dojść do bailoutu tak zwanego, do twojego mieszkania ktoś może się włamać, może dojść do pożaru i tak dalej. Czyli oprócz tego, że na bieżąco tracisz pieniądze, to jeszcze podejmujesz ryzyko utraty całości. I oczywiście to ryzyko istnieje też w przypadku akcji, innych nieruchomości, innych inwestycji, z tym, że te inwestycje przynajmniej zachowują wartość pod wpływem inflacji, a być może nawet mogą zwiększać wartość w zależności oczywiście od Twoich działań, tudzież od warunków rynkowych i innych rzeczy, tak? I teraz, tak jak mówiłem, jest takie powiedzenie w Stanach, że jak masz 10 tysięcy na koncie, to jesteś głupi, bo to powinieneś już mieć zainwestowane. Natomiast są pewne granice minimalne inwestowania. Nie ma sensu zainwestowanie w nieruchomości powiedzmy 1000 zł, bo za to się nic nie kupi i te koszty administracyjne tego by były większe niż te 1000 zł, tak? Także powiedzmy przy nieruchomościach w Polsce to mogłoby być taka granica taka inwestycji, od kiedy co trzeba odłożyć i to wtedy zainwestować. To może być powiedzmy 50 tysięcy złotych, bo najmniejsze kawalerki tyle w Polsce kosztują, nie wiem, bo w Polsce nie mieszkam. Natomiast w przypadku innych inwestycji, innych form inwestycyjnych ta granica jest dużo niższa. Już w przypadku aukcji już tysiące czy parę tysięcy złotych jest sens inwestować. W przypadku kryptowalut nawet przy parę dziesiąt złotych, parę set złotych, czyli praktycznie wszystko, co możesz odłożyć, możesz od razu zainwestować powiedzmy w kryptowaluty. Ja tu nie namawiam nikogo do inwestowania w kryptowaluty, to w ogóle do inwestowania. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie jestem twoim doradcą inwestycyjnym, to nie jest porada inwestycyjna. Mówię tylko, żeby nie oszczędzać pieniędzy. Tylko jeśli już, to inwestuj. W co inwestować, ty musisz o tym zadecydować i tak dalej. No to myślę, że wyjaśniłem to, co chciałem ci wyjaśnić. Pokażę ci tutaj jeszcze, jak wygląda tutaj basen, gdzie jestem. To już zaraz słońce zachodzi, trochę ciemnawo się robi. Mam nadzieję, że mnie jeszcze widać dobrze.
I tutaj jeszcze taki strumyczek i kois. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Jeśli tak, to daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj ten film tutaj pod spodem i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka. Zapraszam do komentarzy, jaki jest Twoje doświadczenie na ten temat, jaka jest Twoja opinia, jaka jest Twoja perspektywa. Podziel się tym wideo ze znajomymi, z bliskimi, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj mówię dużo o pieniądzach, o tym, jak myślą i jak działają najlepsi przedsiębiorcy na świecie, najbogatsi ludzie na świecie, miliarderzy, którzy doszli do miliardów od zera. Mówię też o moich inwestycjach w kryptowaluty, mówię o robieniu rzeczy niemożliwych, także na pewno warto oglądać moje filmy. Obiecałem konkurs na początku, zróbmy tak, udostępnij to wideo na swoich mediach społecznościowych, na, nie wiem, na Twitterze, na Facebooku z hashtag indywidualista, powtarzam, hash indywidualista, razem z jakimś cytatem z tego wideo, może z twoim komentarzem z tego wideo. Będziemy monitorować social media i wśród udostępnień wybierzemy takie, które jest najbardziej kreatywne, może najbardziej efektywne i zwycięzca dostanie jeden egzemplarz książki, którą napisałem z Brianem Tracy. Brian Tracy jest najlepszym trenerem skuteczności osobistej, największym trenerem biznesu na świecie. Książka nazywa się Ready, Set, Go. Tak to wygląda. To jest wydanie specjalne i zwycięzca dostanie to wydanie specjalne z moją osobistą dedykacją. Także zapraszam do konkursu. Jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam do oglądania. To tyle na dziś z Hawajów. Życzę Ci fantastycznego dnia. Zróbmy coś niezwykłego.